Witam wszystkich serdecznie Państwa na 14. edycji Dni Kwitnących Wiśni. Tak, drodzy Państwo, 14. edycja, a Stara Wiśniewka młodnieje. Tą edycję poprowadzą ze mną dwie młode, śliczne panny. Kawalerka, panny. Ola i Karolina. A moje imię Leszek, kłaniam się. Drodzy Państwo, też niezmiernie miło jest mi przywitać delegację z Niemiec, a konkretnie z miejscowości, może przekręcę trochę, no ale to nic, Spiekerhausen. A muszę powiedzieć, że właśnie z tej miejscowości wrócił do nas dzwon, który w zawierusze wojennej trafił tam, a ci Państwo zechcieli nam go po prostu zwrócić. Jeszcze raz duże brawa dla tych Państwa. Serdecznie witam sekretarza Starostwa Powiatowego, pana Andrzeja Ławniczaka. Również witam radnych Starostwa Powiatowego, tak? Czy jak to się nazywa? Starostwa Powiatowego. Ale tak z sentymentem najbardziej to witam naszego byłego wójta, pana Jerzego Podleskiego wraz z małżonką. To jest nasz sympatyk Dni Kwitnących Wiśni. Witam również przewodniczącego Rady Gminy Zakrzewo, pana Antoniego Łososia. Z małżonką oczywiście. Drodzy Państwo, powiem jeszcze, że patronat medialny nad 14. edycją Dni Kwitnących Wiśni sprawują aktualności lokalne ze Złotowa. Pozwolą Państwo, że pokrótce przedstawię program dzisiejszego dnia. A mianowicie za chwilę swój koncert da Młodzieżowa Strażacka Orkiestra Dęta.
Następnie zatańczy zespół Łużanka. Potem zobaczymy w występie przedszkolaków naszych najmłodszych, taniec szkoły. Zaprezentuje się jeszcze raz chór Gromada. Następnie występy szkoły i zaprosiliśmy, żeby uświetnił naszą imprezę w tym roku pan Paweł Nowak. Jest to akordeonista i ma nam dać tutaj w trzech wejściach taki koncert akordeonowy. No i następnie taki śpiew, ale to powiem, to będzie niespodzianka, śpiew panów. Wystąpią również uczestnicy Powiatowego Ogniska Pracy Pozaszkolnej, następnie szkoła i zaprezentują się też panie z KGW. W następnej kolejności następna niespodzianka, warto czekać i jakby na koniec taki koncert swój da zespół o nazwie Agrest. Drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym dzięki naszym sponsorom, którzy ufundowali nam fanty, odbywa się już loteria fantowa, a muszę powiedzieć, że regulamin jest taki, że wszystkie losy wygrywają. Proszę zachować wszystkie losy, bo gdzieś około godziny 18 odbędzie się losowanie nagród głównych. I tutaj też no powiem, że nagrodą główną jest rower. Jeszcze nie wiem, ale prawdopodobnie i wieża hi-fi. Także drodzy Państwo, zakupiony los, mimo że jakaś była skromniejsza nagroda, ale zawsze jest szansa, żeby wygrać ten rower. I proszę zachować. Po wylosowaniu losu tego nagrody głównej czekamy pół godziny na odbiorcę. Po pół godziny odbywa się następne losowanie. Taki jest regulamin tej naszej loterii. Drodzy Państwo, zachęcam do skorzystania tego, co przygotowaliśmy, a mianowicie kawiarenki, bufetu, grilla, grochówka, wata. A w tej chwili zaprezentuje się Państwu Młodzieżowa Strażacka Orkiestra Dęta z Zakrzewa. Zapraszam.